Czuwajcie, witajcie. Dzisiaj znajdujemy się w Lubostroniu, a dokładnie przed pałacem. Co łączy pałac w Lubostroniu z Villą Rotonda w dalekiej Italii, w miejscowości Vicenza, z świątynią Opatrzności Bożej w Warszawie, która miała być takim wotum dziękczynnym narodu polskiego za uchwalenie Konstytucji 3 maja. Co łączy? No zaraz Wam wytłumaczę. Przede wszystkim Villa Rotonda zaprojektowana przez Palio Vicenzi stanowiła taką emanację renesansu. Palio stworzył willę, która się stała wzorcem dla wielu pałacy w Anglii, we Francji, ale stała się też wzorcem dla tej willi wybudowanej w takiej manierze klasycystycznej, zaprojektowanej przez profesora, takiego słynnego inżyniera budownictwa, który nazywał się Zawadzki. To on w latach 1795-1800, jak widzimy tu po tej inskrypcji Sibi Amici et Posteris, sobie, przyjaciołom i potomnym, i data 1800 rok, to data, kiedy się zakończyła budowa, a wnętrza były budowane jeszcze przez kilka lat. To właśnie ta Villa Rotonda była tą inspiracją. A dlaczego się łączy to ze świątynią Opatrzności Bożej? Ano kapitele oraz bazy i kolumny, które miały być wykorzystane na budowę świątyni Opatrzności Bożej, z uwagi na to, że jej nie wybudowano, zostały zakupione i wmontowane tutaj. Skąd rodzina Skórzewskich się tu wzięła? Ano wzięła się stąd, że Franciszek Skórzewski w 1762 roku kupił okoliczne dobra, był generałem wojsk koronnym, zwolennikiem Konfederacji Barskiej i miał szczęście do syna. Synem był Ferdynand, który kochał sztukę. Kochał sztukę i to właśnie Ferdynand postanowił stworzyć taki niesamowity pałac. Villa Rotonda to jest renesans, a tutaj mamy klasycyzm. I powstała przepiękna budowla o takim charakterystycznym rotundowym kształcie. Ta kopuła Przykrywa piękną rotundę w środku, w której znajdują się też kolumny z świątyni Opatrzności Bożej. U góry to już XIX-wieczny dodatek, czyli ten atlas dźwigający kule ziemskie. A w środku mamy piękne płaskorzeźby. Jest płaskorzeźba przedstawiająca bitwę pod Koronowem, szczególnie miłą mojemu sercu, bitwę pod Płowcami, przyjęcie przez królowę Jadwigę, która jest patronką Wyższej Szkoły Gospodarki w Inowrocławiu wielkiego mistrza Konrada von Jungingena, brata Ulryka, oraz czwarta taka płaskorzeźba przedstawiająca Mariannę Skórzewską, która się nachyla nad Fryderykiem, królem Prus, który przedstawia plany kanału Bydgoskiego. To miejsce warto zwiedzać, warto tutaj przyjeżdżać, ponieważ tu odbywają się niesamowite wydarzenia kulturalne, ale też jest wspaniały 40-hektarowy park i jest bardzo dobra kuchnia. Zapraszam do Lubostronia.